Kill, kill, kill,
Witam was w moim pierwszym odcinku z Battlefielda trójki. Zaczynamy nową serię oczywiście. Jest dzisiaj ze mną.
Nimbus, dzień dobry, a ja jestem w trakcie nagrywania filmiku z Team Fortress dwa, więc ty się przywitaj też.
Dzień dobry.
No,
<laughs> Jestem Serek.
dostałem... Czekaj, muszę sobie pomyśleć. Nie wiem, żołnierz. Tak, saperka, proszę.
Mam nadzieję, że nie będzie mi zacinać, bo jak będzie, to się wkurzę.
Proszę bardzo, mam saperkę.
Bo miał...
Jazą!
Bo dzisiaj już chciałem nagrać z Modern Warfare trzy, ale tak się zacinało, że się zniechęciłem i go wykasowałem w dupę.
Filmik czy, czy tego, czy M W.
Yy, filmik, filmik. Ja bym wykasował grę taką tam. Specjalnie trochę jakość sobie tutaj obniżyłem, żeby lepiej się nagrywało. Nie wiem, czy to ma wpływ, czy nie. Czy tak, czy nie.
Sobie dałem ustawienia graficzne, żeby mi jakoś tak zbytnio nie lagowało.
Ale...
Dobra, przybijemy piątkę.
No właśnie, ja chyba też sobie jeszcze zrobię. I nie wiem dlaczego, czy to jest bug, czy to jest już montowane, ale...
Tak.
Mówią mi po polsku, ale ja mam napisy po angielsku. To jest takie po angielsku, powalone.
O, F cztery, jestem gotowy. Mój mąż się zaczyna.
Tak, przepraszam, nie to.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Zaczyna się, zaczyna się. Teraz zobaczycie, jak lubię w rakietowych skokach.
Dobra, no, się jeszcze trochę obniży. Okej.
Pięknie, pięknie skoczyłem. O!
Bo miałem na tym, ale... Przepraszam. Na tym miałem, ale no jak widać, no... Weźmie na to.
Same grubasy na to. A, komu, komu, komu?
Trochę gorsza grafika, ale żeby było lepiej, dla was oglądać milej, to niech tak będzie.
Przeładuj, przeładuj. Rezerwista! To jest czarna skrzynka. O, o, znowu do mnie pisze, no błagam, nie piszcie do mnie, muszę się robić niedostępny naprawdę. Ja nagrywam, nagrywam.
Przepraszam na chwilę, ze dwóch mam.
No to chyba cięcie u ciebie, nie? O, piękne rakietowe, co ty też dasz?
Dobra, jestem.
Dwa!
Dobra. R, R, R. A, przytrzymaj L. R.
Wow, latam. Jestem latającym stworem. O, faje we mnie, będzie śmiesznie.
I mo- taka fajna scenka teraz jest. BUM! Przez okno? I lecimy.
Pierwsza, pierwsza, ostatnia misja czy pierwsza?
Pierwsza, ja od pierwszej zaczynam.
Aha. Aha, to ja wiem jak to, to ja ogarniam to. <clears throat> Battlefield to ja nieraz gram i w singlu.
Space!
Everyone, no to chyba ty, ja nie, ja będę żołnierz, ja muszę tutaj bawić się moją łopatką. Nagram do końca tą naszą tutaj potyczkę z potworem, z tymi, z robotami i...
Do góry facet! Spyce, spyce, czy jakoś tak!
A, skoczę tu. Dobra, zaskoczyłem. Polecam, jeżeli macie premium, polecam wam y, stronę backpad kropka p l, bo tam możecie sobie wszystkie fajne rzeczy kupować. Na przykład jak sobie szymuję ten No.
I przeładuje się i idziemy na granie.
Koniec! Kolejna runda pokonana, a przed chwilą się zaczęła.
Ale ja bym prosił o ściszenie, ponieważ yy, słabo cię słychać. O, nie zauważyłem.
Ja mam na najniższym głosie.
To weź lepiej wyłącz te odgłosy. A nie wiem, czy to będzie na filmiku, ale u mnie to słabo cię słychać.
Dobra, leciutko, no ale naprawdę leciutko, leciutko, jak, naj, jak najmniej. Może tak być?
A teraz lepiej. Ale nie wiem, czy to tak było naprawdę, czy tylko ja mam tak, tak głupio.
Jakby to by była nieprawda, to bym cię zabił. Że tak cicho. No bardzo ładnie gra. Chodzi jak na mój, jak na mój komputer dwadzieścia F P S-ów.
No właśnie, ja też się dziwię, bo u mnie za ładnie też chodzi. Coś się boję, że źle będzie.
Nie za ładnie, coś naprawdę chodzi za ładnie.
Znaczy, jeżeli chodzi o to, że przy nagrywaniu, bo normalnie to działa jak marzenie.
Nagrywałem. Na tych
Każda gra działa jak marzenie.
graficznych, no sześć F P S-ów, no grać się nie dało.
Are you alone? No. Okay, baby.
Rock, a, Rock is alone.
Ro
Nie śmiej się Serek kiedy, u mnie kiedy Minecraft, bo już był Minecraft i mi się znudził, jestem w ogóle lol. Wypowiedziałem się w trzecim odcinku Face of War u, se, u Serka, co sądzę teraz o Minecrafcie.
<laughs> Dobra. E, to ja przynajmniej chociaż przy pierwszym, skoro nowa seria, to polecę wam kanał mm, Roya, pewnie go znacie, Roya i Roka.
Nie, na pewno go nie znają.
Wiele ludzi go ogląda, to są, można powiedzieć, tacy najlepsi youtuberzy polscy, nie wiem, czy nawet światowi nie są.
Ja, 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 ja jestem lepszy od...
Według mnie są najlepsi po prostu, ja wam bardzo ich polecam.
Ja jestem najlepszy.
Filmiki mają super, mówią super teksty, opisują gry.
Na przykład mózg... <clears throat>
Mózg rozjebany. <laughs> Dobra, to się wytnie. E,
Prawa autorskie.
e, naprawdę, bardzo ich polecam. No, w przyszłości będę polecał takie kanały, które są mniejsze. Znaczy mniejsze, które dopiero zaczynają na przykład, albo które y, mają dłuższy czas, ale na przykład nie wybiły się jeszcze.
Dobry sierżancie Black. Kiedy mi wreszcie pomyślę, co tu się dzieje. osiemnaście godzin temu odebrałem telefon z
Będę
Na przykład...
Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie
polecał takie kanały, będę szukał.
Na przykład ja.
żołnierza, z którym powinienem pomówić.
Na przykład Gimbus, też polecam.
Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork.
No nie ze względu na to, że to jest mój przyjaciel, ale no polecam, nie wiem dlaczego.
Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść
Fajne filmy robię.
No dobra, niech ci będzie, fajne filmy robi.
już dzisiaj. I oto jesteś.
Ja tego nie mówiłem.
Fajne...
Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno.
Ale nie powiedziałem mojego seta, którym teraz gram.
Kto to jest?
Jest nim czarna skrzynka, rezerwista i saperka kuriozum. Dziękuję.
Dlaczego wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
No!
Dobra.
Kolejna para, przedostatnia. Zaraz niedługo będziemy się żegnać. F cztery, jestem gotowy. Oj, lag. Oj, co tak? Co jest?
Chyba to się podzieli na dwa fi- na trzy części.
To u ciebie czy u mnie?
<laughs> U mnie.
O no, widzicie, nie potrafię tam zaskoczyć, jestem nubem. Takich tych fuck.
Fajna muzyczka.
Kogo?
Baby, baby, baby. Nie śpiewaj mi tutaj. Nie. Moja głowa. Aha, aha. Żartuję. Staram być...
O, ma zwykłego shotguna, jaki noob, ma zwykłego shotguna, haha.
Staram być jak najbardziej śmieszny, ale mi to jeszcze nie wychodzi. Ale to tylko ja.
O, idzie czołg i trzy wielkie demomany. Prościzna.
dwadzieścia po skończymy filmik.
A która... A, piętnaście po... <laughs> A ja skończę, jak się skończy tutaj wszystko, cała runda.
I zaczniemy drugi odcinek.
Nadchodzą, nadchodzą, nadchodzą ludziki złe, bardzo złe. Ale, o, ale polecieli.
Jak widzicie, chociaż obniżyłem, to i tak jest ładnie. Takie elementy poszczególne, szczegóły widać ładnie. A jak wiadomo, szczegóły nadają grze realizmu. Oprócz tego tutaj kwiatka. Ten kwiatek nie ma realizmu. Tego, co ja właśnie go pcham.
O, ten kwiatek cztery. Ten kwiatek nie ma realizmu.
I te oto tutaj to są chyba jabłuszka. Tak, to nie ma realizmu też. <laughs> I te jabłuszka. I to wszystko.
Rozwaliłem łopatą, koksem.
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas
Słyszysz?
Tak, jesteś
jednostki P L R
Czterech
mistrzu.
z Iraku.
koksem rozwaliłem czołg łopatą.
Robi się nieciekawie.
Jesteś mistrzu!
Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami.
Mistrzu nad mistrzami!
Są nimi żołnierze P L R.
Żartuję.
O dziewiątej trzydzieści straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija.
Dobra.
Dobra.
Mieli zbadać sprawę
Rocket
E, pier...
rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu Bazaru Queens,
tutaj.
Dobra, czyli part pierwszy zakończony.
a to tak golfa miasta. Nie wykluczamy udziału P L R.
Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie.
Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne.
Co ty się w moim imieniu żegnasz, jak jeszcze ja nie skończyłem?
Ale ja mój kończę, pierwszy part.
Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was.
Dobra, no i do widzenia wszystkim.
Znajdźcie tych żołnierzy.
Nie, zabrał mi amunicję, to za dziad.
Goodbye, appetite. Oczywiście żartuję.
Daj.